Wyobraź sobie kupowanie kolacji w letnim upale. Bez lodówek, bez zamrażarek, nawet bez lodu. Tylko surowe mięso wiszące w gorącu zatłoczonych średniowiecznych targów, atakowywane przez muchy. Średniowieczni ludzie stawiali temu czoła codziennie. Więc jak targi utrzymywały mięso wystarczająco bezpieczne, aby ufać mu na rodzinnym stole? Świeże mięso w średniowiecznych czasach miało poważny problem z nastawieniem. W ciągu zaledwie dnia lub dwóch, bez chłodzenia, zamieniłoby się z kolacji w katastrofę zdrowotną. Zegar zaczynał tykać w momencie, gdy zwierzę zostało ubite, a psucie wygrywało częściej, niż ludzie lubią przyznać. Targi w ciepłych miesiącach stawały się siedliskiem kłopotów. Muchy atakowały stragany mięsne jak małe wampiry, przenoszące niebezpieczne zarazki z jednego kawałka mięsa na drugi. Sam zapach mógł cię przewrócić, ale to nie było nawet najgorsze. Bakterie mnożyły się szybciej niż plotki w małej wiosce, zamieniając to, co powinno być pożywieniem, w truciznę. Rodziny stały przed przerażającą grą hazardową za każdym razem, gdy kupowały mięso. Jeden zły kawałek mógł sprawić, że wszyscy zachorowali. Naprawdę ciężko zachorowali. Mówimy o rodzaju choroby, która nie tylko zrujnowała twój tydzień, mogła zakończyć twoje życie. Zatrucie pokarmowe w średniowiecznych czasach nie było czymś, z czego wychodziłeś po odpoczynku i krakersach. Rzeźnicy żyli pod stałą presją. Sprzedaj zepsute mięso, stań przed wysokimi grzywnami, które mogły zniszczyć ich biznes z dnia na dzień. Władze miejskie traktowały bezpieczeństwo żywności poważnie, ponieważ rozumiały stawkę. Reputacja rzeźnika znaczyła wszystko, a jedna partia zgniłego mięsa mogła obrócić całą społeczność przeciwko nim. Ryzyko finansowe było miażdżące, ale ciężar moralny był jeszcze większy. Oto gdzie sprawy stają się interesujące. Ludzie nie byli bezradnymi ofiarami czekającymi, aż ktoś wynajdzie lodówkę. Rozwinęli genialne rozwiązania, które wydają się prawie magiczne, gdy weźmiesz pod uwagę ograniczone narzędzia, które mieli. Każda kultura, każdy region, każda rodzina stali się ekspertami w przechytrzaniu psucia. Średniowieczny świat działał na zupełnie innej osi czasu niż nasz. Planowanie posiłków oznaczało myślenie tygodniami lub miesiącami do przodu. Przechowywanie nie było tylko o wygodzie. To była strategia przetrwania. Społeczności, które opanowały konserwację mięsa, prosperowały, podczas gdy te, które tego nie zrobiły, zmagały się przez surowe zimy z pustymi brzuchami. Ale oto co sprawia, że ta historia jest fascynująca. Metody, które opracowali, nie były tylko desperackimi próbami uniknięcia głodu. Te techniki stworzyły smaki i tekstury, których wciąż pragniemy dzisiaj. Bekon, szynka, suszone mięso, kiełbasy, wszystkie te ukochane potrawy zaczęły się jako rozwiązania problemu psucia. Pomysłowość nie zatrzymała się też na indywidualnych gospodarstwach domowych. Całe branże wyrosły wokół pokonywania bakterii.
Handlarze soli, operatorzy wędzarni i specjaliści od konserwacji stali się niezbędnymi członkami każdej społeczności. Ich wiedza reprezentowała różnicę między ucztą a głodem. To, co niezwykłe, to jak ci średniowieczni innowatorzy zamienili wyzwanie życia lub śmierci w formę sztuki. Nie tylko rozwiązali problem gniącego mięsa, odkryli coś znacznie cenniejszego. Same techniki, które przekształciłyby sposób, w jaki całe cywilizacje jadły, zaczęły się od zrozumienia dokładnie, kiedy działać, a timing stał się wszystkim. Świeże mięso gnijące w letnim upale było koszmarem, ale średniowieczni ludzie nie byli bezradni. Wymyślili coś całkiem sprytnego. Dlaczego walczyć z psuciem, gdy można było po prostu tego całkowicie uniknąć? Sezonowa rzeź. Większość zwierząt była ubijana jesienią tuż przed nadejściem zimy. To nie był jakiś przypadkowy wybór. Zimna pogoda spowalnia bakterie jak naciśnięcie hamulców na uciekającym wozie. Gdy temperatury spadały, mięso mogło wisieć przez dni, a nawet tygodnie, bez zamieniania się w eksperyment naukowy, który poszedł źle. Timing miał idealny sens z innego powodu. Karmienie zwierząt przez surowe zimy było kosztowne i ryzykowne. Siano było cenne. Zboże kosztowało pieniądze, których większość rodzin nie miała. Zwierzęta mogły nawet nie przeżyć do wiosny. Lepiej je ubić, gdy były jeszcze tłuste z letniego wypasu, niż patrzeć, jak marnieją, gdy śnieg pokryje wszystko. Zimowe miesiące w zasadzie zamieniały całe zewnętrze w gigantyczną lodówkę. Ludzie mogli wieszać mięso w chłodnych szopach, piwnicach, a nawet na zewnątrz pod daszkami. Zimne powietrze robiło pracę, którą lodówki zrobiłyby stulecia później. Nie potrzeba żadnego wymyślnego sprzętu, tylko matka natura robiąca swoje. Te jesienne rzezie nie były ponurymi, samotnymi sprawami. Całe społeczności zamieniały je w festiwale. Sąsiedzi pomagali sąsiadom. Rodziny dzieliły się narzędziami, technikami i masywnym obciążeniem pracą. Gdy przetwarzasz całą świnię lub krowę, dodatkowe ręce sprawiają, że wszystko jest łatwiejsze. Te festiwale rzezi stawały się corocznymi tradycjami, na które ludzie faktycznie czekali. Ma to sens, prawda? Po miesiącach głównie warzyw i ziarna świeże mięso było celebracją wartą posiadania. Dzieci uczyły się rodzinnych przepisów. Dorośli dzielili się plotkami i nadrabiali wiadomości. Wszyscy wiedzieli, że nadchodzi zima, ale przynajmniej stawiliby jej czoła z pełnymi brzuchami i wypakowanymi spiżarniami. Strona społeczna miała znaczenie równie duże jak strona praktyczna. Przetwarzanie dużych zwierząt wymagało wiedzy przekazywanej przez pokolenia. Które kawałki trwały najdłużej? Jak grubo powinieneś kroić do suszenia? Kiedy mięso było za daleko, aby je uratować? To nie były rzeczy, których nauczyłeś się z książek. Mądre rodziny koordynowały się również ze swoimi sąsiadami. Twoja krowa jest ubijana w tym tygodniu. Moja jest robiona w przyszłym tygodniu. Dzielimy się świeżymi kawałkami, które nie wytrzymają. Wtedy wszyscy wracają do domu z różnorodnością zamiast jeść nic tylko wołowinę przez miesiące.
Cały system działał, ponieważ dopasowywał ludzkie potrzeby do naturalnych cykli. Bez walki z letnim upałem czy zimowym zimnem. Po prostu pracowanie z tym, co oferowały pory roku. Oczywiście idealny timing twojej rzezi był tylko pierwszym krokiem. Nawet w zimnej pogodzie mięso nie trwałoby wiecznie bez poważnej pomocy. Po tym wszystkim starannym czasowaniu i sezonowym planowaniu średniowieczni ludzie wciąż stawiali czoła brutalnej rzeczywistości. Świeże mięso szybko by zgniło, nawet w zimie. To tam sól wkroczyła jak średniowieczny superbohater. Solenie. Sól była absolutnie magiczna dla konserwacji mięsa. Wyciągała wodę prosto z mięsa, tworząc środowisko, w którym bakterie nie mogły przeżyć. Bez wody oznaczało brak psucia. Prosta nauka, śmiertelnie skuteczne rezultaty. Ale oto rzecz o soli wtedy. Nie była tanią przyprawą stołową, którą chwytałeś w sklepie na rogu. Sól była cenna. Naprawdę cenna. Ludzie nazywali ją białym złotem. I nie żartowali. Wojny były prowadzone o kopalnie soli. Szlaki handlowe istniały wyłącznie w celu przenoszenia soli z miejsca na miejsce. Niektórzy pracownicy byli opłacani solą zamiast monet, co jest źródłem wyrażenia wart swojej soli. Każde średniowieczne miasto miało wyspecjalizowanych solowarów, którzy wiedzieli dokładnie, jak pracować z tą białą magią. To nie byli amatorzy rzeźnicy próbujący szczęścia. Byli wykwalifikowanymi rzemieślnikami, którzy rozumieli idealne proporcje, timing i techniki, które oznaczały różnicę między zakonserwowanym mięsem a drogą katastrofą. Dwie główne metody dominowały w świecie solenia. Solenie suche oznaczało pokrycie mięsa całkowicie w grubej soli, a następnie pozwolenie czasowi wykonać swoją pracę. Sól wyciągałaby wilgoć dzień po dniu, aż mięso stałoby się twarde jak skóra i całkowicie bezpieczne. Solenie mokre obejmowało tworzenie mocnych roztworów soli, gdzie mięso moczyłoby się przez tygodnie, powoli przekształcając się w coś, co mogło trwać miesiące bez chłodzenia. Rezultaty były imponujące. Prawidłowo zasolona wieprzowina, wołowina lub ryba mogły przetrwać całe sezony bez psucia. Te nie były wyśmienite posiłki według współczesnych standardów. Zasolone mięso było twarde, słone i wymagało moczenia przed gotowaniem, ale utrzymywało rodziny przy życiu, gdy świeża żywność znikała. Następnie jest wpływ kulturowy, który łatwo przegapić. Zasolone mięsa stały się kręgosłupem średniowiecznych diet podczas chudych miesięcy, gdy jesienne żniwa się skończyły, a wiosenne sadzenie jeszcze się nie rozpoczęło. Zasolone mięso zapewniało niezbędne białko, które utrzymywało społeczności funkcjonujące. Marynarze polegali na zasolonej wieprzowinie podczas oceanicznych podróży. Armie maszerowały na zasolonej wołowinie. Klasztory gromadziły zasolone ryby na religijne okresy postu.
Proces solenia wymagał też prawdziwej umiejętności. Za mało soli oznaczało psucie i zmarnowaną żywność. Za dużo soli sprawiało, że mięso było niejadalne. Temperatura, wilgotność i timing – wszystko miało znaczenie. Mistrzowie solowarze pilnowali swoich technik starannie, przekazując wiedzę przez linie rodzinne jak tajemnice handlowe. Sól działała genialnie dla konserwacji, ale średniowieczni ludzie wiedzieli, że poleganie tylko na jednej metodzie było ryzykowne. Mądre społeczności łączyły wiele technik konserwacji, aby zmaksymalizować swoje szanse przetrwania. Co prowadzi nas do innej kluczowej metody, która działała ręka w rękę z soleniem. Sól nie była jedyną bronią w średniowiecznym arsenale konserwacji mięsa. Suszenie mięsa stało się równie kluczowe i, szczerze mówiąc, znacznie bardziej dramatyczne do oglądania. Rzeźnicy kroili swoje mięso w długie, cienkie paski i wieszali je jak pranie na drewnianych stelażach. Ale tu robi się ciekawie. Lokalizacja była wszystkim. Nie mogłeś po prostu rzucić mięsa na zewnątrz i mieć nadzieję na najlepsze. Idealne miejsce do suszenia potrzebowało stałego przepływu powietrza, ochrony przed deszczem i wystarczającego słońca, aby zrobić swoją magię bez gotowania mięsa. Mądrzy handlarze budowali rozbudowane konstrukcje suszące, które wyglądały jak drewniane szkielety rozciągające się na całych placach targowych. Te urządzenia łapały każdą bryzę i maksymalizowały ekspozycję na słońce. Niektóre miasta miały tak wiele stelażów suszących, że odwiedzający mówili, że całe miejsce wyglądało jak gigantyczne pajęczyny zrobione z mięsa. Proces wymagał cierpliwości. Świeże paski wołowiny mogły potrzebować 2 tygodni idealnej pogody, aby przekształcić się w suszone mięso, które mogło trwać miesiące. Ryby wymagały jeszcze więcej uwagi. Dorsz wisiał na drewnianych ramach tak długo, że ludzie nazywali końcowy produkt stockfish, twardy jak drewniane deski. Pogoda stała się największym hazardem rzeźnika. Jedna nieoczekiwana burza mogła zrujnować tygodnie pracy i setki funtów mięsa. Dlatego wiele operacji suszących przeniosło się do środka ze specjalnie zaprojektowanymi pokojami z szczelinami w ścianach dla przepływu powietrza i małymi oknami ustawionymi, aby łapać poranne słońce. Następnie jest przewaga przybrzeżna. Społeczności rybackie odkryły, że oceaniczne bryzy działały szybciej niż nieruchome powietrze. Solna mgła z morza dodawała naturalną konserwację, podczas gdy wiatr robił ciężką pracę. Handlarze rybni w miastach portowych mogli suszyć swoje połowy w połowie czasu, jakiego potrzebowali śródlądowi rzeźnicy. Ale suszenie nie było tylko o usuwaniu wody. Koncentrowało też smaki. Prawidłowo wysuszone mięso rozwijało intensywne, prawie seropodobne smaki, których świeże kawałki nigdy nie osiągnęły. Ludzie faktycznie preferowali skoncentrowane smaki, szczególnie podczas długich zim, gdy cokolwiek świeżego było odległą pamięcią. Dziwna część jest taka, jak suszone mięso stało się walutą w niektórych regionach. Podróżnicy nosili paski suszonego mięsa, jak nosimy gotówkę dzisiaj.
Było lekkie, pożywne i akceptowane wszędzie jako płatność za zakwaterowanie lub usługi. Kontrola jakości znaczyła wszystko w biznesie suszącym. Eksperci od suszenia mięsa mogli powiedzieć dotykiem i zapachem dokładnie, kiedy kawałek był gotowy. Za mało suszenia oznaczało psucie w ciągu dni. Za dużo zamieniało mięso w skórę, której nikt nie mógł żuć. Średniowieczni ludzie opanowali tę delikatną równowagę przez pokolenia prób i błędów, tworząc wysuszone mięsa, które mogły przetrwać roczne podróże morskie lub kampanie wojskowe. Ale suszenie miało jedną główną słabość, która doprowadziła sprytnych rzeźników do odkrycia jeszcze lepszej metody konserwacji. Takiej, która dodawała niesamowite smaki, jednocześnie rozwiązując problemy wilgoci całkowicie. Kiedykolwiek przeszedłeś obok grilla i zastanawiałeś się, dlaczego ten dymy zapach sprawia, że ślinka ci cieknie. Wędzenie średniowieczni rzeźnicy odkryli ten sekret wieki temu, ale dla nich to nie było tylko o smaku. Chodziło o przetrwanie. Budowanie wędzarni nie było nauką rakietową. Cztery ściany, dach i mnóstwo haków do wieszania mięsa z drewnianych belek. Prawdziwa sztuka polegała na utrzymaniu stabilnego ognia palącego się poniżej, bez faktycznego gotowania mięsa. Za gorąco i skończyłbyś z drogim węglem drzewnym. Za chłodno i bakterie urządziłyby własną małą imprezę na twojej cennej szynce. Dąb, hikory i drewno jabłoni stały się supergwiazdami wędzenia. Każde drewno dawało mięsu własną osobowość. Dąb sprawiał, że wszystko smakowało bogato i ziemisto. Hikory pakował cios, który mógł obudzić najbardziej mdłą łopatkę wieprzową. Drewno jabłoni to był delikatny gigant dodający słodyczy bez przytłaczania delikatnych kawałków. Ale tu sprawy stają się interesujące. Dym nie był tylko przyprawianiem. Był chemiczną wojną przeciwko zarazkom. Te aromatyczne związki unoszące się w powietrzu były faktycznie małymi żołnierzami niszczącymi bakterie i tworzącymi ochronną barierę na powierzchni mięsa. Średniowieczni rzeźnicy nie znali nauki, ale na pewno wiedzieli, że to działa. Proces wymagał cierpliwości, której większość ludzi dzisiaj nie może sobie wyobrazić. Szynki wisiały w wędzarniach przez tygodnie, czasami miesiące. Paski bekonu zwisały jak skórzane zasłony, powoli przekształcając się z różowego mięsa w złotobrązowy skarb. Kiełbasy skręcone w długie łańcuchy, zbierając tę charakterystyczną wędzoną skórkę, która chrupała między zębami. Następnie jest praktyczna magia utrzymywania owadów z dala. Muchy absolutnie nienawidziły dymu. Podczas gdy świeże mięso na letnich targach przyciągało roje brzęczących szkodników, wędzone mięso siedziało spokojnie w swoich aromatycznych chmurach, całkowicie niezakłócone.
Mądrzy rzeźnicy nauczyli się czasować swoje sesje wędzenia podczas sezonu much, tworząc naturalne tarcze przeciwko owadom wokół swoich produktów. Zapach stał się częścią średniowiecznego życia miejskiego. Idź przez dowolną dzielnicę targową, a gęsty słodki dym poprowadzi cię prosto do dzielnicy rzeźniczej. Ludzie kojarzyli ten aromat z jakościową żywnością, która ich nie zabije. Całkiem argument sprzedażowy w erze, gdy zatrucie pokarmowe było prawdziwą loterią. Wędzenie rozwiązało też kłopotliwy problem, o którym nikt nie mówi. Czasami mięso zaczynało się psuć, zanim rzeźnicy mogli je sprzedać. Świeże psucie śmierdziało okropnie i oczywiście. Ale dym? Dym mógł maskować te wczesne ostrzegawcze zapachy, kupując cenny dodatkowy czas. Niezbyt uczciwe, ale zdecydowanie sprytne. Najlepsza część była trwałość. Prawidłowo wędzone mięso mogło podróżować przez tygodnie bez chłodzenia, czyniąc je idealnym dla handlarzy, żołnierzy i każdego planującego długie podróże. Podczas gdy wędzenie tworzyło niesamowite smaki i trwałą konserwację, średniowieczni kucharze odkryli jeszcze bardziej sprytne triki utrzymywania mięsa bezpiecznym przy użyciu codziennych płynów domowych. Podczas gdy rzeźnicy byli zajęci swoimi wędzarniami, inna grupa konserwatorów żywności odkryła coś fascynującego. Konserwacja w płynach. Upuść mięso w kwaśne płyny, a bakterie w zasadzie podnoszą ręce w poddaniu. Ocet stał się bohaterem średniowiecznych kuchni, zamieniając to, co powinno być gniącym mięsem, w coś, co mogło przetrwać zimę. Proces nie był nauką rakietową. Wypełnij słoik kawałkami ugotowanego mięsa, wlej gorący ocet na wszystko i zamknij szczelnie. Kwas stworzył wrogie środowisko, w którym szkodliwe zarazki nie mogły przeżyć. Ale tu robi się ciekawie. Ludzie nie trzymali się tylko zwykłego octu. Wino działało genialnie do tej roboty. Kupcy pakowali mięso w beczki napełnione tanim winem, tworząc metodę konserwacji, która podwajała się jako składnik kuchenny. Zawartość alkoholu pomagała zabijać bakterie, podczas gdy kwasowość utrzymywała wszystko świeże. Bogate rodziny używały nawet drogich win, zamieniając konserwację w luksusowe doświadczenie. Następnie jest metoda solankowa, która brzmi fantazyjnie, ale była naprawdę tylko bardzo słoną wodą. Pomyśl o tym jako o płynnym kuzynie solenia. Mięso moczone w ciężkich roztworach solanki mogło trwać miesiące bez psucia. Koncentracja soli musiała być dokładnie odpowiednia. Za słaba i bakterie i tak by imprerowały. Za mocna i mięso stawało się niejadalne. Konserwacja w oleju przyjęła zupełnie inne podejście. Całkowite zanurzenie mięsa w oleju odcinało dopływ tlenu, dusząc bakterie, które potrzebowały powietrza do przetrwania. Oliwa z oliwek była premiumowym wyborem, ale każdy tłuszcz, który pozostał płynny, działał. Niektórzy sprytni kucharze mieszali zioła do swojego oleju, tworząc aromatyzowane przetwory, które smakowały lepiej niż oryginalne świeże mięso.
Miód wkroczył do gry jako własny naturalny konserwant natury. Jego naturalne właściwości zabijały zarazki, jednocześnie tworząc hermetyczną pieczęć wokół mięsa. Egipskie techniki udowodniły, że miód mógł konserwować rzeczy przez dekady, a średniowieczni Europejczycy szybko to zrozumieli. Słodycz równoważyła też smaki dziczyzny ze starszych zwierząt. Prawdziwy geniusz był w metodach kombinowanych. Mądrzy konserwatorzy lekko soliliby mięso, potem pakowaliby je w ocet z miodem, następnie uszczelnialiby wszystko pod warstwą oleju. Wiele barier oznaczało wiele poziomów ochrony. Nawet jeśli jedna metoda zawiodła, inne nadal działały. Marynowane mięso stało się najlepszym przyjacielem podróżnika. Kupcy ładujący się na miesięczne podróże pakowali beczki zamoczynej w occie wołowiny i wieprzowiny. Kapitanowie statków wiedzieli, że marynowane prowianty nie zepsuły się w morskim powietrzu ani tropikalnym upale. Te zakonserwowane mięsa dosłownie napędzały średniowieczne szlaki handlowe. Ale nawet ze wszystkimi tymi płynnymi rozwiązaniami działającymi idealnie, ludzie wciąż chcieli różnorodności w swoich zakonserwowanych pokarmach. Odpowiedź przyszła z nieoczekiwanego źródła, zamieniając mięso w coś zupełnie innego poprzez mielenie go i pakowanie w osłonki. Porozmawiajmy o jednym z najmądrzejszych trików konserwacji mięsa, jakie średniowieczni ludzie wymyślili, zamieniając wątpliwe mięso w coś, co mogło trwać tygodniami. Kiełbasy, mielenie resztowych kawałków, mieszanie ich z solą i przyprawami, a następnie pakowanie całego bałaganu w jelita zwierzęce. Cóż, to w zasadzie jak kiełbasy się narodziły. Niezbyt glamurowe, ale niesamowicie sprytne. Średniowieczni rzeźnicy zdali sobie sprawę, że siekanie mięsa na małe kawałki dawało soli znacznie więcej powierzchni do pracy. Każdy mały kawałek był pokryty w tej zwalczającej bakterie białej złota, o której mówiliśmy wcześniej. Odkryli, że wpychanie tej mieszanki do oczyszczonych świńskich jelit lub owczych osłonek tworzyło prawie hermetyczną pieczęć. Bez powietrza oznaczało brak psucia. Prosta fizyka, średniowieczny styl. Prawdziwy geniusz był w przyprawianiu. Czosnek, czarny pieprz, nasiona kopru włoskiego i cokolwiek zioła rosły lokalnie, nie były tam tylko dla smaku. Te składniki faktycznie pomagały maskować wszelkie dziwne smaki z mięsa, które było może dzień lub dwa po swoim terminie. Średniowieczne rodziny nie mogły sobie pozwolić na marnowanie czegokolwiek, więc zamienianie lekko wątpliwych kawałków w przyprawione kiełbasy było czystym ekonomicznym przetrwaniem. I dziwna część to, jak długo te rzeczy mogły wisieć. Dosłownie. Ogniwa kiełbasy zwisałyby z kuchennych krokwi lub straganów targowych przez tygodnie bez psucia, dopóki pozostawały suche. Kombinacja soli, przypraw i tej ochronnej osłonki stworzyła system konserwacji, który zawstydzał niektóre nowoczesne techniki. Następnie jest niesamowita różnorodność, która się rozwinęła. Każdy region miał swoją firmową mieszankę. Niemieckie obszary uwielbiały swoje ciężkie mieszanki czosnkowe.
Włoskie regiony eksperymentowały z winem i koprem włoskim. Terytoria francuskie dodawały zioła, które rosły dziko na ich wsi. Te nie były tylko przypadkowe przepisy. Były rodzinnymi sekretami przekazywanymi przez pokolenia rzeźników, którzy odkryli dokładnie, które przyprawy działają najlepiej z ich lokalnym klimatem. Niektóre z tych średniowiecznych przepisów na kiełbasy są wciąż używane dzisiaj, praktycznie niezmienione po setkach lat. To nie jest nostalgia. To dowód, że te metody konserwacji faktycznie działały. Nowoczesne salami, chorizo i bratwurst, wszystkie śledzą swoje korzenie z powrotem do średniowiecznych rzeźników, którzy potrzebowali utrzymać mięso bezpieczne bez jakiegokolwiek chłodzenia. Ale robienie kiełbas było tylko jednym elementem znacznie większej układanki. Średniowieczne społeczności nie polegały na jednej metodzie konserwacji. Potrzebowały całych systemów zasad i regulacji, aby utrzymać ich zaopatrzenie w żywność bezpieczne. Prawdziwe wyzwanie polegało na upewnieniu się, że wszyscy przestrzegali tych samych standardów, ponieważ jedna zła partia mięsa mogła sprawić, że cała dzielnica by zachorowała. Przepisy i kontrola. Średniowieczne miasta nie żartowały, jeśli chodzi o bezpieczeństwo mięsa. To nie były luźne wytyczne. Były żelaznymi zasadami z poważnymi zębami za nimi. Rzeźnicy stanęli przed wysokimi grzywnami, publicznym zawstydzeniem, a nawet wygnaniem, jeśli zostali złapani na sprzedaży zepsutego mięsa. Ma to sens, prawda? Jedna zła partia mogła zgładzić połowę dzielnicy. Inspektorzy targowi krążyli po straganach jak jastrzębie. Wąchali, szturchali i badali każdy kawałek mięsa, zanim trafił na lady. Niektóre miasta wymagały, aby rzeźnicy ubijali zwierzęta tylko w określone dni, zazwyczaj wczesnym rankiem, gdy temperatury były najchłodniejsze. Mądry ruch, biorąc pod uwagę, że mieli zerowe chłodzenie. Ale tu sprawy stają się naprawdę interesujące. Każdy region opracował własne tajne bronie przeciwko psuciu w oparciu o to, co natura na nich rzuciła. Miasta przybrzeżne udoskonaliły konserwację ryb przy użyciu morskiej soli i oceanicznych bryz. Wioski górskie używały swoich naturalnie chłodnych jaskiń jako gigantycznych szafek na mięso. Społeczności pustynne stały się mistrzami ultraszybkich technik suszenia. Dziwna część jest taka, że te nie były zapisywane w wymyślnych książkach kucharskich. Rodziny rzeźnicze strzegły swoich sekretów konserwacji jak tajne informacje państwowe. Udany przepis na peklowanie mógł oznaczać różnicę między dobrobytem a biedą. Ojcowie przekazywali techniki synom przez szeptane rozmowy i staranne demonstracje. Żadnych tutoriali YouTube wtedy. Niektóre miasta stały się dziko kreatywne ze swoimi regulacjami. Niektóre niemieckie miasta zabraniały sprzedaży mięsa po południu podczas letnich miesięcy.
Włoskie targi wymagały, aby rzeźnicy wystawiali swoje mięso na marmurowych płytach. Zimny kamień pomagał utrzymać rzeczy świeżymi dłużej. Francuskie wioski często wyznaczały określone dni mięsne, kiedy cały ubój odbywał się jednocześnie, tworząc ogólnospołeczne szaleństwo konserwacji. Nie zapominajmy o stronie karnej rzeczy. Nieuczciwe rzeźnicy stanęli przed czymś więcej niż tylko grzywnami. Publiczne pręgi, gdzie ludzie z miasta mogli rzucać zgniłymi warzywami w przestępcę, były powszechne. Niektóre miejsca zmuszały winnych rzeźników do jedzenia własnych zepsutych produktów przed tłumami. Mówmy o surowej sprawiedliwości. Najbardziej udani mistrzowie konserwacji stali się lokalnymi celebrytami. Ludzie podróżowali mile tylko po to, aby kupić ich legendarne wędzone szynki lub idealnie peklowane kiełbasy. Ci rzemieślnicy rozumieli coś, co współcześni naukowcy żywnościowi wciąż badają, jak temperatura, wilgotność, przepływ powietrza i czas współpracowały, aby stworzyć magię konserwacji. Te średniowieczne innowacje nie były tylko taktykami przetrwania. Położyły podwaliny dla dzisiejszych najbardziej ukochanych pokarmów. Włoskie prosciutto, niemieckie bratwurst, hiszpańskie chorizo i francuski pasztet. Wszystkie śledzą swoje korzenie z powrotem do tych desperackich prób utrzymania mięsa przed psucie. Ci starożytni rzeźnicy i ich pilnie strzeżone sekrety ukształtowały sposób, w jaki jemy dzisiaj. Ich walka z psuciem dała nam kulinarne skarby, których nowoczesna technologia wciąż nie może w pełni powielić.